Jesteś zazdrosny o moje poprzednie relacje z partnerami, o to, że wspominam je z sentymentem, a czasami i z łezką w oku. Jesteś zły o to, że nie obrzucam swoich partnerów winą za wszystkie krzywdy świata i że nie traktuję ich jak swoich wrogów, że jestem w stanie dostrzec w nich to, co mają najlepsze. Posłuchaj. Jestem, jaka jestem, także dzięki nim, bo to każda poprzedzająca naszą relacja zbudowała mnie na kobietę, która stoi przed tobą. Na kobietę, w której oczy spoglądasz z miłością i na kobietę, którą przytulasz z czułością. Tak, jestem cała zbudowana dzięki ludziom, których spotkałam na swojej drodze życia. Także, a może i przede wszystkim przez partnerów, którzy pokazali mi, kim jestem, z czym sobie nie radzę i kim chcę być. Przytulam. Iwona Kulwicka, Miłość po 40.